Silnik został zdemontowany. Tutaj jest ta strona, gdzie e, mamy metalowe opiłki. Opiłki, kawałki w zasadzie. Odkurzymy zaraz to. Jak widać, jest to ciężarówka, większa od V osiem z Audi, ale zobaczcie, to jest ciekawostka, gdzie jest rozrusznik i od której strony są e, śruby mocujące ten rozrusznik. I wiecie, co trzeba zrobić, żeby go zdemontować w razie awarii? Prawdopodobnie trzeba, prawdopodobnie, no na pewno trzeba odkręcić skrzynię biegów i rozsunąć te dwa elementy, żeby podejść kluczem, ale pytanie, czy się uda, bo wszystko jest tak ciasno spasowane, że naprawdę jest ciężko. A żeby zrobić ten manewr, to trzeba wiele elementów pozdejmować, więc jest dosyć ciężki silnik. Tutaj mamy turbinkę, z drugiej strony mamy turbinkę. Całe turbiny są w oleju. Zaraz zobaczymy wirnik. Z tej strony wirnik jest ok. Ciekawe, jak wygląda z drugiej. O! A tu mamy metalowy element. Przez wirnik nam przeleciał. Z lewej strony. Dobra, jest to w miarę logiczne. Trzeba obejrzeć tą turbinę, ściągnąć. Więc będziemy brali się do roboty, bo czas ucieka. Zobaczcie, jak tu jest zbudowany rozrząd w tym samochodzie. Na kołach dwa łańcuchy i to wszystko w zasadzie. Reszta koła zazębiają się, więc jest to rozrząd pancerny, ale to nie zmienia faktu, że silnik jest uszkodzony. Zdejmujemy głowicę i szukamy przyczyny dalej. Co tam się wydarzyło. Głowica przygotowana do demontażu, wszystko w koło zostało odkręcone.
Ułożone. Ja wiem, pierdzielnik jest na tej hali niesamowity. No bo duży samochód, dużo części, a mało miejsca. I teraz tak, tego na razie nie ruszam, ściągam głowicę. Zobaczymy, co tam się wydarzyło. A dalej to już będzie decyzja, co robimy dalej z tym silnikiem. Głowicę zdjąłem, wygląda w ten sposób. Nie za ładnie. Jest to bardzo głębokie, więc teraz pytanie, ile tą głowicę trzeba będzie splanować, bo wydaje mi się, że, że w ogóle może jej się już nie splanować, dlatego że nie może zawór wystawać, musi się domykać, a te wszystkie e, uderzenia od tamtych elementów spowodowały bardzo mocne uszkodzenie tej głowicy. Dodatkowo tutaj widzimy wypalone zawory. O Jezu, to wszystko jest zlane. To jest cała głowica do obróbki. Pytanie, czy w ogóle ją się zrobi. Dodatkowo zobaczcie, jak wygląda blok. To jest strona lewa, prawa, na, patrząc na silnik, jak patrzyliśmy w poprzednim filmie, prawa strona, gdzie nie było kompresji na trzech cylindrach. Eee, za duża była temperatura, tutaj aż wyszedł pierścień, więc wygląda ten silnik marnie. Eee, wygląda marnie. Nie wiem, jak wygląda druga strona bloku, bo jeszcze jej nie, nie rozebrałem. Ale, ale pytanie, czy warto iść w remont silnika, czy warto zakupić drugą jednostkę. Nie wiem, jak to cenowo wygląda, ale wiem, że te cylindry są bardzo, bardzo, ale to bardzo zniszczone. E, to nie jest rysa, to jest wypalone aż i w miarę poukładałem te elementy, ale zobaczcie na głowicę, jak ona wygląda. Zawory powypinałem. Ten zawór jest całkowicie przepalony, te gniazdo, te również. E, wszystkie gniazda są do roboty, ale ja już byłem z tą głowicą w firmie, zobaczcie, która się zajmuje obróbką takich rzeczy i powiedzieli, że z tej głowicy nic nie będzie. Także do zakupu jest głowica używana, która kosztuje bardzo dużo. Nie wiemy, co się dzieje z tej strony. Jeszcze nie została ta, ten, ta strona rozebrana. Tłoki są wypalone, cylindry zniszczone. Więc tutaj wchodzi w grę zakup używanej jednostki. To będzie taniej niż, niż działanie z tą obecnie, tym bardziej, że koszta, żeby zrobić ten silnik, są przeogromne. E, tak to ogólnie wygląda.